Mieszka zaś naród Jaćwingów w północnej stronie. Graniczy z Mazowszem, Rusią i Litwą i ma język w dużej mierze podobny do języka Prusów i Litwinów i zrozumiały dla nich. A ludzie dzikie, wojownicze i tak bardzo żądne sławy i pamięci, że 10 spośród nich walczyło ze 100 wrogami, zachęconych tą jedyną nadzieją i świadomością, że po śmierci i zagładzie ziomkowie będą ich śpiewać pieśni o dzielnych czynach. To usposobienie przyprawiło ich o zgubę, ponieważ mała garstka łatwo ulegała liczebnej przewadze tak, że powoli niemal cały ich naród wyginął, ponieważ nikt z nich nie cofał się przed nierówną walką, ani nie starał się uciec po wdaniu się w nią. Tak Jan Długosz opisywał w swoich rocznikach wyprawę Bolesława Wstydliwego na Jaćwingów w 1264 roku. Tym odcinkiem chciałbym zapoczątkować serię Zapomniani Wojownicy, serię poświęconą historii ziem polskich, legendom i mitom. Mam nadzieję, że forma trochę bardziej podcastowa Wam się spodoba, a przy okazji dowiecie się czegoś ciekawego. Jest to odcinek specjalny i bliski memu sercu z jednej prostej przyczyny. Pochodzę z pięknej ziemi suwalskiej, niegdyś zamieszkiwanej przez ten bitny lud. Wielu z Was zapewne te lekcje historii przespało i nigdy nie słyszało o Jaćwingach. Lud ten pomimo swej bitności i waleczności niemal całkowicie wyginął. Dlaczego mówię niemal? O tym w dalszej części materiału. Zacznijmy od tego, kim byli i skąd się wzięli Jaćwingowie. Obszar Suwalszczyzny, które były kiedyś porośnięte puszczą, już od IV wieku przed naszą erą były zamieszkiwane przez niewielkie grupy Bałtów zachodnich, przodków Prusów i Jaćwingów, którzy przybyli tu z nad Niemna i Mazur. Na przełomie I i II wieku naszej ery funkcjonował bursztynowy szlak, który łączył Imperium Rzymskie z Sambią, Mazurami i Litwą. Dzięki handlu z Rzymianami nastąpił rozwój gospodarczy tych terenów, a na początku II wieku naszej ery, w okresie wpływów rzymskich, pomiędzy I a IV wiekiem naszej ery przyszedł złoty wiek kultury zachodnio-bałtyjskiej. Jej przedstawiciele rozwinęli rolnictwo, szczególnie hodowlę bydła, świń i owiec, a także uprawę prosa, pszenicy, żyta, jęczmieniu i grochu. Rozkwitło również tkactwo i wyroby z owczej wełny. Kultura zachodnio-bałtyjska była również znana z wytapiania żelaza z rud darniowych, tworzenia żelaznych narzędzi, a także używania broni.
Badacze uważają, że tego typu umiejętności mogli przejąć od Scytów. W trakcie badań archeologicznych znaleziono ponad 20 kurhanów należących do tej kultury. Niestety upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego zakończył tę erę rozkwitu i przyniósł kryzys. W trakcie wędrówek ludów w V i VI wieku naszej ery przybyła nowa fala grup Bałtów, która uciekła pod naporem Słowian z Polesia i Naddnieprza. Zajęły tereny Suwalszczyzny, wschodnią Litwę i Łotwę. Nie wiadomo, kiedy dokładnie pojawili się Jaćwingowie oraz jak siebie nazywali. Przez sąsiadów byli nazywani różnie, w zależności od tego, czy źródła były polskie, krzyżackie, ruskie czy litewskie. W polskich byli nazywani Jaćwingami, Jaćwięgami, Jadźwingami, Sudowiami, Polekrzami lub Dajnowami. W litewskich Jodwingami, Sudawaj, Danwaj, niemieckich Jadwinger, Jotwinger. Według badaczy każda z tych nazw dotyczyła pierwotnie tylko części terenu zamieszkanego przez Jaćwingów lub jednego z ich plemion i została przeniesiona na całą Jaćwież przez sąsiadujące z nimi narody. Zgodnie z tym poglądem Połękrzanie zajmowali tereny obecnego Ełku i Olecka od dwóch rzek Lega i Ełk. Dajnowie tereny dzisiejszej południowej Litwy, Jaćwież właściwa, Sudowia, obejmowała Suwalszczyznę. Sudowianami zaś mieli być nazwani również Prusowie, zajmujący teren na wschód od Wielkich Jezior. Jaćwingowie wyodrębnili się z bałtyjskich Prusów najwcześniej w X wieku naszej ery. Pierwotnie zamieszkiwali teren pomiędzy Wielkimi Jeziorami Mazurskimi na zachodzie, rzeką Niemen na wschodzie i na północy oraz Narwią na południu, czyli tereny w większości leżące obecnie na terenie północno-wschodniej Polski. Niektórzy uważają, że Jaćwingowie byli jednym z plemion pruskich, a inni z kolei, że innym ludem bałtyjskim, spokrewnionym z nimi. Jaćwingowie byli znani z wielkiej waleczności. Prowadzili liczne wojny w X i XII wieku, organizują liczne łupieszcze wyprawy na okoliczne ziemie ruskie i polskie, które nie pozostały bezkarne. W XIII wieku wyprawy nasiliły się za sprawą zakonu krzyżackiego. A jak prowadzili wojny Jaćwingowie?
Taktyka walki przypominała nieco sposoby działania dzisiejszych komandosów i sił specjalnych. Jaćwingowie unikali staczania dużych bitew oraz zdobywania fortyfikacji i swoją taktykę opierali na szybkich atakach na terytorium nieprzyjaciela i powrotach z łupem na Jaćwież. Ktokolwiek zdecydował się na ściganie ich w odwecie za zajazd, musiał się liczyć z ciężkimi warunkami terenowymi na Jaćwieży, ponieważ były to tereny zalesione, bagniste, z licznymi rzekami, jeziorami i wzgórzami morenowymi, co ułatwiało organizowanie zasadzek przez Jaćwingów. Kroniki średniowieczne podkreślają waleczność wojowników jaćwieskich. Głównym ośrodkiem Jaćwingów był gród w miejscowości Szurpiły. Na górze zamkowej zbudowano gród, otaczając go potężnym drewniano-ziemnym wałem. Gród służył jako schronienie w czasie zagrożenia atakiem. Na przełomie XII i XIII wieku rozbudowano system obronny. Powstały kopce strażnicze, wały obronne, w tym jeden w połowie zboczy Góry Zamkowej. Pogłębiono także wąwóz i kanał, który połączył jezioro Tchliczysko z jeziorem Szurpiły. Następnie wąwóz zalano wodą, dzięki czemu powstało Jezioro Czarne. W późniejszym czasie nad wąwozem dobudowano most, który połączył gród z największą osadą. Na dnie jeziora Szurpiły znaleziono dwie groble, które są pozostałościami po umocnieniach. Kroniki XIII-wieczne wymieniają 15 włości jaćwieskich z centrami administracyjno-gospodarczymi, mieszczącymi się w obronnych grodach, stanowiących ośrodki silnego rozwoju gospodarczego. Wszystkich tych centrów było 80, w tym na ziemiach polskich 40. Religia Bałtów zalicza się do religii polisyntetycznych. Ich wierzenia były podobne do słowiańskich, jednak różniły się tym, że bóstwa nie występowały pod postacią ludzką i częściej były płci żeńskiej. Jaćwingowie czcili ciała niebieskie, zwłaszcza słońce, księżyc oraz gwiazdy, zjawiska przyrodnicze, gromy i błyskawice oraz żywioły, wodę i ogień. Wierzyli również w różne demony i bóstwa opiekuńcze. Jaćwińcy, wróżbici i zaklinacze węży przepowiadali przyszłość. Nie budowali świątyń, a za miejsce kultu służyły im święte gaje, dąbrowy, źródła i kamienie.
Jaćwingowie wierzyli w życie pozagrobowe, składali ofiary ze zwierząt, płodów rolnych, a czasem z jeńców wojennych. Ciekawostką może być to, iż Jaćwingowie swoje cmentarze lokalizowali w sąsiedztwie swoich osad, co wskazuje na to, że w odróżnieniu od Słowian nie obawiali się swoich zmarłych. Charakterystyczne są też dla nich pochówki koni przy swoich właścicielach. W połowie XIII wieku nastąpiło zbliżenie Jaćwieży z księstwami mazowieckimi. Jaćwingowie zgodzili się na misję, nawet powołano biskupa Jaćwieży. Jednak chrystianizacja się nie powiodła, ponieważ Jaćwież nie była wystarczająco zorganizowana, a także trwał spór pomiędzy Polską i Rusią. W tym samym czasie z zachodu na ziemię Bartów i Galindów, obecnie Mazur, ruszyła krzyżacka ekspansja. W latach 1248-1255 przeciwko Jaćwieży toczono polsko-rusko-krzyżackie wyprawy koalicyjne. Podczas pierwszej z nich zdobyto Raj, siedzibę Kunigasa, księcia Stekinta. Południowi Jaćwingowie uznali wówczas zwierzchność mazowiecko-ruską. Walki o terytorium Jaćwieży Krzyżacy rozpoczęli na dobre w latach 1267-1277. W 1283 roku Krzyżacy przez 8 miesięcy oblegali górę zamkową w Szurpiłach, która była jedną z najważniejszych twierdz Jaćwingów. Została zdobyta dzięki zdradzie kilku wojowników jaćwieskich. Zdobycie tej osady oznaczało powolny upadek Jaćwingów. Gród nie został nigdy odbudowany. Niektórzy uciekli, a pojmani jeńcy zostali wysiedleni i odesłani na Sambię. Pod wpływem walk z Polakami, Krzyżakami i Rusami i prowadzonej przez nich akcji kolonizacyjnej terytorium Jaćwieży kurczyło się i ograniczało się do rejonu Suwałk, Sejn, Augustowa, Olecka i Ełku. Przez następne 150 lat Jaćwingowie podporządkowali się władzom krzyżackim i stopniowo traciły swą odrębność kulturową i językową. Przypuszcza się, że taką grupą mogli być Wigranie, którzy byli mieszkańcami jednej z wysp na jeziorze Wigry. Zostali oni wysiedleni dopiero w pierwszej połowie XV wieku, gdy rozpoczęto budowę myśliwskiego dworu królewskiego.
Pozostały po nich dzisiaj nazwy miejscowości i jezior, a także nazwiska, m.in. Gatne, Zelwa, Gremzdy, Pierty, Turtul, Wigry, Waraksa, Kardel, Biłda, Gorlo. W okresie XIV-XV wieku o ziemię Jaćwieży trwały walki pomiędzy Krzyżakami i Litwinami. Na mocy traktatu melneńskiego z 1422 roku Jaćwież została podzielona pomiędzy Królestwo Polskie, Zakon Krzyżacki i Wielkie Księstwo Litewskie. Był to niestety początek końca rozdziału w historii Jaćwingów, którzy powoli ulegali asymilacji. Na przełomie XVI i XVII wieku Jaćwingowie używali jeszcze języka staropruskiego. W 1860 roku w rejonie Grodna dokonano tak zwanego spisu i wedle niego 30 tysięcy osób identyfikowało się z Jaćwingami, mimo że nie znali języka przodków. Po I i II wojnie światowej tożsamość narodowa Jaćwingów zanikła. Wymarłe i zapomniane plemię wciąż pozostaje w pamięci historyków oraz pasjonatów, którzy są zafascynowani jego historią. Jednak nie tylko. Ludność Suwałk i okolic cały czas pamięta i utożsamia się z Jaćwingami. Przykładem mogą być na to liczne imprezy organizowane w mieście. Piknik jaćwieski, włócznia Jaćwingów, nawiązanie do korzeni jaćwieskich można odnaleźć również w utworach artystów hip-hopowych. Posłuchajcie sami. Duchy Jaćwingów.
Synowie Jaćwieży, ród waleczny, w wieczną chwałę wierzy. Kiedyś 10 z nas wyszło naprzeciw stu, nie zalękli się, walczyli, aż zabrakło tchu. Tak, co dziś dzień tu na suwalskiej ziemi, przelana krew i pot dla wyższej idei. Wrogowie drżeli na sam nasz widok.
Duchy Jaćwingów są wśród nas dalej obecne na tym biegunie zimna, tak zwanym przez resztę kraju. Zapraszam na piękną, dalej dziką, urokliwą Suwalszczyznę. Sami możecie się o tym przekonać. A w dzisiejszym podcaście to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Ja jestem Rutain. Zapraszam na następny. Trzymajcie się. Hej.